Pod koniec sierpnia porucznik Osa na apelu oznajmił, że nie widzi możliwości kontynuowania walki. Dostał rozkaz złożenia broni i w związku z tym apeluje, żeby wszyscy, którzy posiadają, za jego przykładem kładli ją na kupkę. Trudno opisać, co się z nami działo. Długa chwila ciszy, później brzęk otwieranego tu i tam magazynka, wysypywanie naboi i trzask rzucanej broni. Jedni płakali, drudzy stali jak skamieniali, a jeszcze inni próbowali buntować się. Ale rozkaz był wyraźny. Zapowiedziano nam także, że od dziś porucznik Osa nie jest naszym dowódcą i że każdy z nas może szukać szczęścia na własną rękę. Trudno było w to uwierzyć. Ale porucznik Osa zasalutował nam i odszedł. Zdani więc byliśmy na własny los. Nie mogliśmy w ogóle uwierzyć. Myśleliśmy, że to jest niemożliwe, idziemy dalej do ataku, ale porucznik odwrócił się i powiedział: koledzy, to jest rozkaz. Nie było gadania. To była dla nas najstraszniejsza chwila. Wszystko, co było, nie było takie groźne, tylko właśnie to, że to już koniec, że taki koniec. Powstanie było potrzebne? Oczywiście. A dlaczego w ogóle było? Mieliśmy powiedziane, bo przecież czytało się tajną prasę, że Hitler wydał rozkaz, że gdy Rosjanie podejdą pod Warszawę, to okrążyć Warszawę tak ciasnym kordonem, żeby mysz się nie prześliznęła. I wszystkich wybić. To zrobić, co z Żydami zrobili. Gdyby nie powstanie, nie byłoby nas, bo by nas wszystkich wytłukli. Warszawa i tak miała być zrównana z ziemią i tu miał być zrobiony obóz koncentracyjny. I my o tym wiedzieliśmy. To wszystko, przez co przeszłam, wszystko było. Wszystko było, ale nie żałuję. Nie żałuję tego wszystkiego. Nie żałuję, gdyby tylko inaczej się stało. Gdyby było tak, jak my chcieliśmy wtedy. Stało się inaczej niestety. A później wiadomo, była druga okupacja. Nie wiadomo, która gorsza.
Od tych wspomnień minęło wiele lat, ale towarzyszą mi cały czas i już tak będzie. Tacy jak ja byli traktowani jak wrogowie ludu, zdrajcy, konfidenci niemieccy. I o awansie nie mogli marzyć, dopóki nie zapiszą się do partii. Wybrałam biedę. Bóg wynagrodził mi wszystkie te tragedie, nawet te późniejsze z czasów drugiej okupacji, gdzie w każdej kolejnej pracy byłam w różny sposób prześladowana jako akowiec. Teraz? Teraz mam córkę Elżbietę, wnuczkę Agatę, prawnuczkę Amandę. Stanowią cały mój świat. Mam kochaną i kochającą rodzinę taką, jaką sobie wymarzyłam kiedyś, będąc bardzo, bardzo młoda.